Dzień dobry Państwu. Szanowni Państwo, w tym roku nieco inaczej, bo w grudniu i nie w Operze Bałtyckiej, a na gali internetowej przyznawane są wyróżnienia i statuetki Gryfa Gospodarczego. Jedno pozostaje niezmienne. Najważniejsza nagroda gospodarcza województwa pomorskiego jak co roku trafi do najlepszych. Przypomnę, że organizatorem konkursu jest Pomorska Rada Przedsiębiorczości, a patronat honorowy nad wydarzeniem sprawuje marszałek województwa pomorskiego Mieczysław Struk. Poproszę pana marszałka, który jest jednocześnie przewodniczącym kapituły konkursu, o zabranie głosu. Panie marszałku.
Szanowni Państwo, witam wszystkich przedsiębiorców Pomorza. Dziś w niecodziennych okolicznościach będziemy wręczać i przyznawać nagrody najlepszym przedsiębiorcom w ramach konkursu Pomorska Nagroda Gryf Gospodarczy. To niezwykle prestiżowa nagroda, którą samorząd województwa przy pomocy kapituły, przy pomocy ekspertów dokonuje wyboru tych przedsiębiorców, którzy po pierwsze płacą podatki, po drugie zachowują się wobec swoich pracowników absolutnie korekt, to znaczy regulują im wynagrodzenia, także dbają często o ich rodziny. To także przedsiębiorstwa, które słyną ze swoich zainteresowań dotyczących innowacji. Przedsiębiorcy, którzy myślą o odnawialnych źródłach energii i je stosują w swoich przedsiębiorstwach. To są przedsiębiorstwa, które regulują wszystkie swoje zobowiązania wobec państwa, także wobec ZUS-u, urzędów skarbowych. Przedsiębiorstwa, które sprzyjają lokalnym środowiskom, często wspierają sport, kulturę, osoby potrzebujące, sferę opieki społecznej. Warto takich przedsiębiorców wyróżniać. Warto o nich mówić i warto pokazywać ich jako świetne przykłady także dla innych przedsiębiorców. A dlaczego o tym mówię? W gospodarce rynkowej nie ma nic ważniejszego niż działalność gospodarcza i przedsiębiorcy. Przedsiębiorstwa, jak ogólnie mówimy, to podmioty, w których pracują konkretni ludzie. I tych konkretnych ludzi, szefów tych firm, chcemy też dzisiaj wyróżniać. Wszystkim finalistom 21. edycji Pomorskiej Nagrody Gryf Gospodarczy chcemy dziś skłonić głowę za to, co robicie, za waszą działalność, także działalność w czasie pandemii, za tą wszelką pomoc, którą uzyskiwały nasze szpitale pracujące na pierwszym froncie walki z pandemią. A wszystkim Państwu serdecznie gratuluję. Laureatom, finalistom i zwycięzcom.
Dziękuję, panie marszałku. Szanowni Państwo, zanim przystąpimy do ogłoszenia wyników, kilka słów o tym, w jaki sposób są przyznawane nagrody. Wnioski po weryfikacji formalnej są analizowane przez komisję konkursową, która co roku jest powoływana przez marszałka województwa pomorskiego spośród przedstawicieli Pomorskiej Rady Przedsiębiorczości, w skład której wchodzą wszystkie organizacje biznesowe województwa pomorskiego. W tym roku komisja składała się z 18 osób. Przewodniczący komisji pan profesor doktor habilitowany Henryk Ćwikliński. Członkowie komisji: Pani Katarzyna Dobrzyniecka, Loża Gdańska Business Center Club. Pani Anna Fibak, Polskie Stowarzyszenie Kobiet Biznesu. Pani Aneta Grzemska, Pomorski Fundusz Pożyczkowy. Pan Leszek Firtek, Gdyński Związek Pracodawców NORD. Pan Jarosław Filipczak, Regionalna Izba Gospodarcza Pomorza, partner konkursu. Pan Jerzy Jarkiewicz, pracodawca Pomorza. Pan Damian Kuźniewski, Politechnika Gdańska. Pani Magdalena Magdzińska, Międzynarodowe Targi Gdańskie S.A. Pani Małgorzata Makiewicz, Fundacja Gospodarcza w Gdyni. Pani Elżbieta Rębierz, Starogardzki Klub Biznesu. Pani Dorota Sobieniecka-Kańska, Gdański Klub Biznesu. Pani Jolanta Spodzieja, Pomorski Związek Pracodawców Lewiatan. Pan Andrzej Stankiewicz, Pomorski Klub Biznesu. Pan Jan Żółtowski, Kaszubski Związek Pracodawców. Pan Adam Mikołajczyk, przedstawiciel sponsora głównego mBank S.A. Pan Bogusław Wieczorek, przedstawiciel sponsora konkursu Olivia Business Center. Pan Wiktor Pilarczyk, przedstawiciel partnera Polska Press. Pracę komisji wspierają również eksperci. I szczególne podziękowania należy przekazać naszym ekspertom z PWC, partnera merytorycznego konkursu, pani Ewie Rojek oraz panu Borysłowi Malinowskiemu, którzy wykonują dodatkową analizę wniosków konkursowych.
Ostateczną decyzję na podstawie rekomendacji komisji konkursowej podejmuje kapituła konkursu, której przewodniczy marszałek województwa pomorskiego pan Mieczysław Struk, a w jej skład wchodzi także przewodniczący komisji konkursowej pan profesor Henryk Ćwikliński oraz przewodniczący konwentu powiatów województwa pomorskiego pan starosta Mirosław Czapla. Do konkursu w tym roku zakwalifikowało się 70 przedsiębiorstw i instytucji, a 26 spośród nich otrzymało nominacje w następujących kategoriach konkursowych: Lider innowacji, lider eksportu, lider odpowiedzialności społecznej, pomorski startup, lider kształcenia zawodowego, lider przedsiębiorczości młodzieżowej, gmina przyjazna przedsiębiorcom. Media, które objęły patronatem Nagrodę Pomorską, przyznały także gryfa medialnego. Warto też przypomnieć, że statuetkę i medale zostały zaprojektowane w ramach konkursu przez artystkę z Pomorza, studentkę Akademii Sztuk Pięknych w Gdańsku, panią Agatę Bujnicką. Szanowni Państwo, pierwsza kategoria konkursowa to lider innowacji, mikro i małe przedsiębiorstwa. W tej kategorii nominacje otrzymali Portman Lights z Gdyni, Pirkson z Gdańska oraz Eldro Technologie z Żukowa. Zapraszam Państwa do obejrzenia spotów ukazujących naszych nominatów.
Pirkson z Gdańska. Portman Lights z Gdyni. Eldro Technologie z Żukowa.
Panie Marszałku, bardzo proszę o ogłoszenie werdyktu komisji i kapituły konkursu.
Panie i Panowie, Nagrodę Pomorską Gryf Gospodarczy 2020 w kategorii Lider Innowacji, Mikro i Małe Przedsiębiorstwa otrzymuje Portman Lights Spółka z o.o. z Gdyni. Gratuluję.
Dziękuję, panie marszałku. Przechodzimy do następnej kategorii, którą jest lider innowacji, średnie i duże przedsiębiorstwo. W tej kategorii mamy tylko jedną nominowaną firmę, Ambient System z Gdańska. Zapraszam Państwa do obejrzenia krótkiego spotu o nominowanym przedsiębiorstwie.
Ambient System z Gdańska.
Panie marszałku, bardzo proszę o ogłoszenie werdyktu komisji i kapituły konkursu.
W kategorii Lider Innowacji, średnie i duże przedsiębiorstwo, Nagrodę Pomorską Gryf Gospodarczy 2020 rok otrzymuje Ambient System Spółka z o.o. z Gdańska. Gratuluję.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, za ogłoszenie werdyktu. Przechodzimy do kolejnej kategorii. Lider eksportu, mikro i małe przedsiębiorstwo. Tutaj mamy trzy nominowane firmy: Eurowelt z Pszczółek, HitQ Technology z Gdańska oraz MMI ze Zbyszewa. Zapraszam Państwa do obejrzenia krótkich spotów o nominatach.
Eurowelt z Pszczółek. HitQ Technology z Gdańska. MMI ze Zbyszewa.
Panie marszałku, bardzo proszę o ogłoszenie werdyktu kapituły i komisji konkursowej.
Nagrodę Pomorską Gryf Gospodarczy 2020 w kategorii Lider Eksportu, mikro i małe przedsiębiorstwo Otrzymuje Eurowelt, spółka jawna z Pszczółek. Gratuluję.
Dziękuję bardzo, panie marszałku. Kolejną kategorią jest lider eksportu średnie i duże przedsiębiorstwo. Tutaj mamy cztery nominowane firmy. Dekpol Steel z Pińczyna, PPH AMG z Lęborka, Damen Shipyards z Gdyni oraz Elhurt z Gdańska. Bardzo zapraszam do obejrzenia spotów o nominowanych firmach.
AMG z Lęborka. Damen Shipyards z Gdyni. Elhurt z Gdańska. Dekpol Steel z Pińczyna.
Proszę pana marszałka Mieczysława Struka o ogłoszenie werdyktu kapituły i komisji konkursowej.
Nagrodę Pomorską Gryf Gospodarczy 2020 w kategorii Lider eksportu, średnie i duże przedsiębiorstwo. Statuetkę Gryfa otrzymuje Dekpol Steel, spółka z o.o. z Pińczyna. Gratuluję.
Bardzo dziękuję, panie marszałku, za ogłoszenie werdyktu. Następna kategoria to lider inwestycji. Mamy trzy nominowane firmy. Corleonis z Rumi, Dekpol z Pińczyna oraz PPH AMG z Lęborka. Zapraszam do obejrzenia spotów o nominowanych przedsiębiorstwach.
Dekpol z Pińczyna.
Corleonis z Rumi. AMG z Lęborka.
Bardzo proszę przewodniczącego kapituły konkursu, pana marszałka Mieczysława Struka, o ogłoszenie werdyktu.
Kolejną nagrodę pomorską Gryf Gospodarczy 2020 w kategorii Lider Inwestycji statuetkę Gryfa otrzymuje Corleonis, spółka z o.o. z Rumi.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Przechodzimy do kolejnej kategorii. Lider odpowiedzialności społecznej. Tutaj mamy trzy nominowane przedsiębiorstwa. Unilogistics z Gdyni, Port Lotniczy Gdańsk oraz Sevenet z Gdańska. Zapraszam Państwa do obejrzenia spotów o nominowanych firmach.
Unilogistics z Gdyni. Port Lotniczy Gdańsk. Sevenet z Gdańska.
Panie Marszałku, bardzo proszę o ogłoszenie werdyktu.
Nagrodę Pomorską Gryf Gospodarczy 2020 w kategorii Lider Odpowiedzialności Społecznej. Statuetkę Gryfa otrzymuje Unilogistic Spółka z o.o. z Gdyni. Gratuluję.
Dziękuję, panie marszałku. Kolejną kategorią konkursu jest Pomorski Startup. Mamy dwie nominacje. Kusar Lab z Gdańska oraz Aron Pharma z Gdańska. Zapraszam Państwa do obejrzenia krótkich spotów.
Kusar Lab z Gdańska. Aron Pharma z Gdańska.
Proszę pana marszałka o ogłoszenie werdyktu komisji konkursowej i kapituły konkursu.
Pomorska Nagroda Gryf Gospodarczy 2020 w kategorii Pomorski Startup. Statuetkę Gryfa otrzymuje Kusar Lab z Gdańska. Gratuluję.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Kolejną kategorią jest lider kształcenia zawodowego. Tutaj mamy trzy nominowane firmy. Flex Poland z Tczewa, Sevenet z Gdańska oraz Uzdrowisko Ustka. Zapraszam Państwa do obejrzenia spotów o nominatach.
Sevenet z Gdańska. Grand Lubicz, Uzdrowisko Ustka. Flex Poland z Tczewa.
Panie Marszałku, proszę o ogłoszenie werdyktu.
Nagrodę Pomorską Gryf Gospodarczy 2020 w kategorii Lider Kształcenia Zawodowego otrzymuje Flex Poland z Tczewa.
Dziękuję, Panie Marszałku. Kolejną kategorią konkursową jest lider przedsiębiorczości młodzieżowej. Nominację w tej kategorii otrzymał Zespół Szkół Łączności imienia Obrońców Poczty Polskiej w Gdańsku. Zapraszam Państwa do obejrzenia krótkiego spotu.
Zespół Szkół Łączności imienia Obrońców Poczty Polskiej w Gdańsku.
Proszę Pana Marszałka, przewodniczącego kapituły konkursu, o ogłoszenie werdyktu.
Nagrodę Pomorską Gryf Gospodarczy w kategorii Lider Przedsiębiorczości Młodzieżowej otrzymuje Zespół Szkół Łączności imienia Obrońców Poczty Polskiej w Gdańsku. Gratuluję.
Panie Marszałku, bardzo dziękuję. Kolejną kategorią konkursową jest Gmina Przyjazna Przedsiębiorcom. Warto przypomnieć, że partnerem konkursu i współorganizatorem tej kategorii jest Regionalna Izba Gospodarcza Pomorza. A nominacje w tej kategorii otrzymały Gmina Miasta Gdyni, Gmina Miejska Człuchów oraz Gmina Kosakowo. Zapraszam Państwa do obejrzenia krótkich spotów o nominatach w tej kategorii.
Gmina Miejska Człuchów. Gmina Kosakowo.
Gmina Miasta Gdyni.
Bardzo proszę o ogłoszenie werdyktu, panie marszałku.
Nagrodę Pomorską Gryf Gospodarczy 2020 w kategorii Gmina Przyjazna Przedsiębiorcom otrzymuje Gmina Miasta Gdyni. Gratuluję.
Bardzo dziękuję, panie marszałku. Szanowni Państwo, media patronujące konkursowi przyznają statuetkę Gryfa Medialnego jednej firmie spośród wszystkich biorących udział w konkursie. Proszę pana marszałka Mieczysława Struka o ogłoszenie werdyktu kapituły medialnej.
Nagroda Pomorska Gryf Gospodarczy 2020 w kategorii Gryf Medialny. Statuetkę Gryfa otrzymuje Pirkson S.A. z Gdańska. Gratulujemy.
Pirkson z Gdańska.
Szanowni Państwo, specjalne podziękowania należy złożyć sponsorom konkursu. Sponsorem głównym konkursu jest mBank S.A., a sponsorem konkursu Olivia Business Center. Szanowni Państwo, szczególne podziękowania należą się też zespołowi, bez którego ten konkurs by się nie odbył. Jest to zespół w składzie Tatiana Guder, Małgorzata Gołębiewska, Joanna Tor-Martynow z Departamentu Rozwoju Gospodarczego, a także Barbara Merchelczech z Agencji Rozwoju Pomorza. Szanowni Państwo, dziękuję kapitule i komisji konkursowej, sponsorom i partnerom konkursu, a także mediom, które objęły konkurs swoim patronatem. Pragnę przypomnieć Państwu, iż konkurs odbywa się pod patronatem honorowym marszałka województwa pomorskiego Mieczysława Struka.
Szanowni Państwo, nie mając bezpośredniego kontaktu z Państwem, jednak chciałbym jeszcze raz złożyć serdeczne gratulacje wszystkim laureatom. Laureatom, wyróżnionym i uczestnikom naszego konkursu. Gratuluję Wam z całego serca. Jednocześnie zapraszam na kolejną edycję Nagrody Pomorskiej Gryf Gospodarczy. Mam nadzieję, że już w innych warunkach, przy bezpośrednim kontakcie będę mógł Państwu złożyć gratulacje i życzyć samych sukcesów na niwie zawodowej i prywatnej. Wszystkiego najlepszego.